Po jednej stronie nie lubię tego, każdy wierzy, że to będzie. Czyli czasy końca, oczywiście królestwo Antychrysta, Antychrysta, uścisk i objawienie się Antychrysta. Tak jak ja to widzę, to szatan się zbroi, bo objawił się Antychryst. I tak samo Kościół się zbroi. Kościół będzie wyglądał słaby. Tak samo jak Jezus wyglądał na przegranego i słabego w oczach diabła, który się na krzyżu, był na krzyżu, ale kiedy Jezus zmartwychwstał, to diabeł miał strach. Diabeł przegrał. Kiedy Jezus poszedł do piekła, szatan związał mu tego. I szatan każdym poniósł szatanowi. Z szatanem yy, woli gówno. Nic to nic. Musimy związać tego nie kazał Jezus, znowu tego nie kazał. My jesteśmy wolni całkowitego życia. I odkrywamy to w duchu, wszystko się wykonało i teraz Bóg chce, żeby nasze serce to dał Jezusa na krzyż, żeby zbliżył się do każdego człowieka, do każdego serca człowieka, maksymalnie. Bo zawsze ma z tym problem. I z sercem człowieka to jest przewrotne i dlatego w duchu się wykonało, nam dał ducha i Bóg sprawiedliwie patrzy na nasze serca, jesteśmy sprawiedliwością Boga.
Idziemy. I teraz, jak ja to widzę, że i szatan się przygotowuje w niewidzialnym, bo jest duchem, te swoje zbrojne różne przez ludzi, tak? Tych globalistów, Trumpów, nie Trumpów, innych rzeczy, nieważne, nawet przez kogo. Ale ważne jest to, że się przygotowuje i tak samo Kościół się przygotowuje. I wiecie, ja wierzę w to, że w ogóle jak nabierze siły mocy ciemności diabeł bardzo, antychryst się zacznie objawiać już tak w sposób bardzo taki widoczny, to Bóg bardzo, bardzo dobitnie odczuje, da odczuć Kościołowi i wzmocni nas jako Kościół, że będziemy po prostu, nie będziemy mogli w stanie nawet tego pojąć, w jakiej będziemy Bożej obecności i chwale, jak to Bóg zrobi. I to jest to decydujące starcie. Z jednej strony się Królestwo Ciemności będzie objawiać, a z drugiej Królestwo Boże się będzie objawiać. I to będzie decydująca walka. <clears throat> I tak jak mówię, Jezus na krzyżu powiedział, wykonało się. I ludzie myśleli, nawet uczniowie, później nie mieli wiary, że przegrał. Diabeł myślał, że wygrał. Ale co się stało, jak Jezus zmartwychwstał? To właśnie jest zwycięstwo, tak? I wierzę, że tak samo będzie zwycięstwo, że Kościół wtedy, kiedy się objawia Antychryst, my dostąpimy mocy zmartwychwstania, tak jak Jezus zmartwychwstał, zmartwychwstał później, po trzech dniach, tak Kościół pójdzie w mocy zmartwychwstania na tą bitwę i ją wygra w sposób chwalebny, wygra w sposób, wiecie, Boży. Będziemy może zabijani do niewoli i różne rzeczy, ale chodzi o to, że Bóg sobie z tego odbierze chwałę, tak jak przy Szczepanie, bo Ojcze nie poczyta im, tak jak przede wszystkim przy Jezusie, Synu Bożym, bo tylko Jemu chwała. I dopiero taki Kościół, tak jak Jezus był pochwycony do nieba, <clears throat> taki Kościół będzie pochwycony.
Na wesele. Kościół zwycięski będzie pochwycony, nie Kościół przegrany będzie pochwycony. Oczywiście niektórzy, każdy ma inne powołanie, inaczej gdzieś to będzie. Jest też tak powiedziane, że nie wszystkich Bóg zabierze, bo być może jak ktoś się bardzo zatwardzi i nie będzie chciał Boga całkowicie, to zostanie do końca. Będzie zbawiony, wierzę, ale, ale jakby zostanie już totalnie w tej ciemności, jak Kościół będzie pochwycony. I wszyscy staniemy przed sprawiedliwym sądem Boga. Bóg jest tylko sprawiedliwością Bożą. I Jezus Chrystus jest naszą sprawiedliwością. I Bóg osądzi każdego według Jego serca, według Jego praw, dróg odwiecznych. Tylko Bogu należy się sąd. Tylko Bóg to właściwie oceni. Mówię o ludziach, którzy uwierzyli i narodzili się na nowo z ducha i z wody. O ludziach, którzy idą do nieba. A jeśli jeszcze nie jesteś człowiekiem ze świata, no to musisz pokutować, wyznać grzechy, poprosić Boga o przebaczenie, które masz na krzyżu i przyjąć Jezusa jako ich Zbawiciela i Pana. Wziąć chrzest wodny i będziesz zbawiony. <clears throat> Tylko przez krew Jezusa i tylko przez uwierzenie, przez wiarę w Ewangelię, przez wiarę w Jezusa możesz wejść do nieba, możesz wejść do Królestwa przez nowonarodzenie. Inaczej pójdziesz na wieczne oddzielenie i na sądzie zostaniesz oddelegowany do jeziora ognia, bo odtrąciłeś tą ofiarę Jezusa, nie chciałeś Syna Bożego, wolałeś żyć po swojemu, wolałeś żyć w swoich grzechach, wolałeś żyć w ciemności. I Bóg jest sprawiedliwym sędzią i człowiek się może tu burzyć, ale Bóg jest sprawiedliwym sędzią. Tak głosi Ewangelia, tak głosi Słowo Boże, Słowo Boga, które jest ponad wszystkim. I ja wierzę właśnie, że taka będzie bitwa. Po jednej stronie Antychryst, a po drugiej objawią, objawią się synowie Boży. Z jednej strony objawią się, objawi się Antychryst, a z, a z drugiej strony objawią się synowie Boży. I to będzie bitka w stylu dziejach apostolskich. To będzie bitka w stylu rzeczy, które, które wszyscy czekają. Bo Kościół może, my, my często mamy tak, że no nie ma tego, tej obecności takiej wielkiej, nie ma tej chwały, tych znaków, są jakieś namiastki, ale spokojnie. Bóg wie, co robi, Bóg jest mądry. I Bóg nie da jakby, wiecie, przegrać po ludzku Kościołowi. Odejdziemy w sposób chwalebny. I być może to już jest na najbliższe lata, kiedy objawi się ten Antychryst. Ja specjalnie aż tak tego nie badam. Wiem, tak wierzę, mówię jak ja wierzę ogólnie, tak się dzielę, że jak się będzie objawiał już z mocą Antychryst, to zacznie się objawiać o wiele głębsza moc Boża, obecność Boga, wszystko w Kościele. To po prostu się stanie. Bo Bóg jest tym, który, który to robi. Nie, nie człowiek. Więc my mamy, my trwamy, trwamy w Chrystusie, uczymy się cały czas, ale jakby ja wierzę, że to będzie to decydujące starcie i że Kościół też przejdzie swoje Getsemane, swoje chwile słabości, dlatego mamy być razem. Też Kościół pójdzie na krzyż, niektórzy będą zabici, ale też wiesz, że Dostąpimy ogromnej mocy zmartwychwstania, tak jak Paweł mówił, żeby, żeby jakoś dostąpić pełnego powstania z martwych. Pełnego powstania z martwych. I my musimy umrzeć dla siebie, żeby Jezus był dla nas Panem prawdziwym. Bo jako Pan jest częściej wymieniany chyba w Biblii niż jako Zbawiciel. I jak Pan, i tu nawet widzę, o, leżał Pan, tam coś pisze. I Pan, jak mówi, to się go słucha. I my żyjemy z łaski, my nie żyjemy według dobra i zła, według naszego ego, według naszego sumienia, tamtego starego, tylko my wierzymy w nową naturę, jesteśmy jak Chrystus w duchu, doskonali już raz na zawsze uświęceni, ale my każdego dnia żyjemy z wiary i nie żyjemy z uczynków, ale my się podporządkowujemy, czy nam się to podoba, czy nie, pod Słowo Boże, bo Jezus jest naszym Panem i ma się stać naszym Panem. I my mamy stać się synami. Bo co innego być synem, a stać się synem. Co innego być piłkarzem, a stać się piłkarzem i postępować jak piłkarz. Więc tu jest cały czas i Ewangelia tu mówi, żeby tego nie zatracić. Żeby te, w tym biegu wytrwać, w tym boju wytrwać do końca, jak apostoł Paweł głosił, jak apostoł Paweł dobiegł, tak? I otrzymać wieniec sprawiedliwości, bo Księga Objawienia nie mówi tylko o zbawieniu z łaski, ale o tym, kto zwycięży. Więc my zmierzamy po zwycięstwo, tak? Razem, osobno i wspólnie. I tu jest, to, to jest, to, to jest bój wiary, no, dobry bój. <clears throat> Wiarę zachowałem, tak? <clears throat> I czeka nas nagroda w niebie. Nie za to, co Jezus dokonał na krzyżu, ale to, co my pozwoliliśmy Jezusowi przez nasze życie, tak? To, co On zrobił przez nasze życie, tak? I tutaj jest, oczywiście Bóg musi przygotować naczynie, którym jesteśmy, serce, z którego popłynie chwała, mówią o tym nowym sercu. Ale naprawdę wierzę w takie właśnie, yy, że te ostateczne czasy to będzie właśnie taka, takie, takie drugie starcie. Tak jak Jezus był na krzyżu, tak teraz ciało Jezusa przez Ducha Świętego tutaj jest na tym i jest Antychryst, tak? I to będzie też bitwa jakby nie ludzi, tylko przez niektórych ludzi będzie działał diabeł, a przez niektórych, a przez niektórych Chrystus. Bo tak naprawdę zawsze, od zawsze był Chrystus tylko. Nie było tam żadnego Jana Kowalskiego. Chrystus, jego anioły, diabeł, który się zbuntował i ci, co się zbuntowali. I tu jest wojna Chrystus kontra szatan, tak? I to oczywiście z góry jest rozstrzygnięta ta walka, ale my nie możemy sobie folgować i musimy zabiegać każdego dnia o wiarę, zabiegać o to, by być blisko Boga, zabiegać o to, by Bóg nam objawiał Słowo, zabiegać o to, by być w wspólnocie, w której nas chce Duch Święty, zabiegać o to, by być uniżonym prawdziwie. I to jest proces naszego uświęcenia. Mamy zabiegać o uświęcenie, bo my mamy wzrastać w tym uświęceniu i dopiero wtedy wejdziemy w swoje powołanie, przeznaczenie, tak? My jako niemowlacy nie możemy, musimy się karmić, tak? I wzrastamy, ale później To jest cel Boga, jakby, no miłość Boga nie ma celu, ale po ludzku Bóg pragnie, byśmy byli podobni na wzór Jezusa Chrystusa, każdy z nas. I ci synowie się objawią i to Kościół powstanie z martwych. Będzie zgacha w ogóle dla diabła, zgacha dla sił ciemności i taki Kościół zwycięży, ale nie na zasadzie ludzkim, siły ludzkiej, tylko w sposób chwalebny, chwała Boża się objawi. Zanim Kościół zostanie zabrany, ja wierzę, że chwała Boża się niesamowicie objawi. Niesamowicie. Bo wiecie, mogą, mogą nas po ludzku gdzieś zabić, prześladować ten, ale miłość Boga zwycięży. I tam właśnie jest ta chwała. Więc nie rezygnuj z wiary. Trwaj w słowie. Masz nową naturę. Taki, jaki On jest tam, taki tacy my jesteśmy, tak? Wpatrujemy się w Niego, tak? Żyjemy z wiary, nie żyjemy z tego, czy ja dobrze robię, czy źle, tylko żyjemy z wiary, to też trzeba wiedzieć. Ale podporządkowujemy się pod Słowo Boże, które czytamy każdego dnia, które znamy. A jak upadniemy, to mamy orędownika. I, i prośmy też Boga o bojaźń Bożą. Tak? Bo bojaźń Boża jest początkiem poznania. I, i kochani, i, i oczekujemy po prostu, można powiedzieć, fajerwerków. Bo Bóg jest dla mnie Bogiem fajerwerków takich bożych, bo Boża obecność, jak ktoś doświadczył Bożej obecności, Bożej chwały, to wie, że to smakuje tej wody życia. Jak spotkał się z Jezusem prawdziwie, choć raz, to wie, że to wszystko przy tym to jest jak nędza w ogóle. Nic tak nie smakuje, jak Jezus Chrystus. Więc niech będzie uwielbiony Jezus, oddajemy Jemu chwałę, błogosławię Ciebie i nie, nie ten, nie wycofuj się z wiary. Amen.